Jeden jest tylko wasz Ojciec i jeden jest tylko wasz Mistrz, a my wszyscy jesteśmy braćmi. Ja jestem Albert, a to jest kanał Daje Słowo. Zapraszam. Światło Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Panie, do naszych serc, do naszych oczu, do naszych uszu. Otwieraj je, abyśmy mogli usłyszeć to, co dzisiaj chcesz do nas powiedzieć przez swoje Słowo, bo zaprawdę tylko Ty jesteś naszym Mistrzem i nie ma innego poza Tobą. Amen. Ewangelia według świętego Mateusza. Wówczas przemówił Jezus do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią, mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Przyjrzyjmy się, o czym mówi dzisiejsza liturgia słowa. Pierwsze czytanie z Księgi Malachiasza mówi nam o niewiernych kapłanach i tutaj widzę wyraźną aluzję do faryzeuszy z Ewangelii. Psalm z kolei mówi o, o postawie, właśnie mówi, jest napisane: moje serce się nie pyszni, moje oczy nie chcą patrzeć z góry. Czyli też właśnie taka zachęta do pokory, czyli do takiej przeciwnej postawy, którą reprezentowali faryzeusze. Oraz y, Dusza jako niemowlę, ale o tym powiem później, kiedy będziemy mówić o Ewangelii. Oraz o tym jest napisane: pokładaj w Panu nadzieję. Czyli właśnie pokładać nadzieję w Jezusie, w Jego miłości, a nie w nas samych, tak jak to właśnie robili faryzeusze. Dlatego widzimy tutaj jakby wyraźne połączenie. Jeszcze spójrzmy na drugie czytanie z listu do Tesaloniczan i tutaj widzimy zupełnie przeciwną postawę. Apostołowie, jako ci właśnie wierni kapłani, którzy właśnie troszczą się o swoją wspólnotę, którzy właśnie wyznają zasadę Jezusa, czyli jeżeli ktoś chce być pierwszy pośród was, niech będzie ostatni. I tutaj właśnie przeczytamy o tym, że stanęliśmy pośród was pełni skromności, jak matka troskliwa, opiekująca się swoimi dziećmi. Czyli też widzicie tutaj jakby powiązanie z tym psalmem, z tym niemowlęciem, że Bóg też, dając nam swoją miłość, kiedy my jesteśmy dziećmi, posyła do nas ludzi. I apostolos, greckie słowo, czyli apostoł, właśnie oznacza wysłannik. Widać w liście stosunek Pawła jako służby, właśnie władza rozumiana jako służba drugiemu człowiekowi. Pisze o, o tym, że trudziliśmy się całą noc, aby nie być dla was ciężarem. Czyli zobaczcie, zupełnie inna postawa niż faryzeusze, którzy nakładali wielkie ciężary ludziom na ramiona, którzy nie potrafili ich, a sami nie potrafili ich unieść, prawda? Więc widzimy tutaj połączenie, jakby związek tych wszystkich czytań i psalmów dzisiejszej liturgii do nauki Chrystusa, nauku, którą, którą chce pouczać nas dzisiaj Chrystus. Co tu właściwie się dzieje? O co chodzi w tym fragmencie? Czytamy o tym, że Jezus przemawia do tłumów i do swoich uczniów i poucza ich o niewłaściwej postawie faryzeuszy i nakazuje, jaka postawa jest właściwa. I żeby zrozumieć ten fragment, musimy spojrzeć na niego w kontekście całej Ewangelii. I w tej samej Ewangelii wcześniej czytamy o tym, że Jezus zaczyna swoją działalność w Jerozolimie. I tutaj, odkąd właśnie Jezus wkracza do Jerozolimy, do stolicy Izraela, to oficjalnie zaczyna objawiać się ludowi jako Mesjasz. Wcześniej jakby ta działalność była trochę ukryta, nawet Pan Jezus zabraniał swoim uczniom mówić o znakach i cudach, jakich dokonywał, ale tutaj wszystko się zmienia. Tak, jest ten uroczysty wjazd na osiołku, gdzie tłumy krzyczą Hosanna synowi Dawida. Jest to taka jakby nazwa specjalna, którzy Żydzi kojarzyli właśnie z Mesjaszem, więc niektórzy już rozpoznają w Jezusie Mesjasza. I co robi Pan Jezus, kiedy wchodzi do Jerozolimy? Otóż wywraca wszystko do góry nogami, dosłownie, bo zaczyna od tego, że wywraca stoły w świątyni i przegania kupców. Tak, ten fragment raczej kojarzymy. I chwilę wcześniej nawet tam czyni taki cud z figowcem, Rzuca na niego przekleństwo tak, że figowiec usycha, co jest takim swoistym jakby wyrazem, symbolem właśnie Jerozolimy, która nie wydaje owocu, tak jak ten figowiec, ale o tym za chwilę powiemy. I kiedy Jezus zaczyna nauczać w świątyni, przychodzą do Niego arcykapłani i starsi ludu i pytają się Go, jakim prawem to czynisz? I Jezus mówi im, że odpowie na to pytanie, jeżeli oni odpowiedzą na pytanie Jemu. I pyta się, czy chrzest Jana pochodził od Boga, czy od ludzi? No i oni ze strachu przed ludem odpowiadają, że nie wiemy. No i Pan Jezus mówi, no to ja też wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Ale zobaczcie, że Pan Jezus dał faryzeuszom pewnego rodzaju swoistą odpowiedź, bo faryzeusze zapytali się go, jakim prawem to czynisz? Kiedy on im odpowiada, a jakim prawem to czynił Jan? Czyli jakby już wskazuje na to, że tak jak Jan był posłany przez Boga i Jan był prorokiem, a faryzeusze go nie, przy, nie przyjęli, takim samym prawem czyni to właśnie Jezus, który jest posłany od, bezpośrednio od Boga. I żeby zrozumieć lepiej kontekst tej sytuacji, zobaczcie, jakie to było szalone jednocześnie i odważne ze strony Pana Jezusa, który wchodzi do stolicy Jerozolimy. To tak jak dzisiaj do archikatedry w Warszawie wszedłby jakiś wieśniak, nie obrażając Pana Jezusa, ale no Nazaret to no, był takim miejscem przede wszystkim rolniczym. I, i prawda, jakby wszedł jakiś taki wieśniak do archikatedry, stanął sobie na ambonie i nagle e, zaczął nauczać, tak? No i przychodzą do niego arcybiskupi i księża, no i pytają się go, no co ty tu właściwie robisz, jakim prawem tutaj nauczasz, kto ci dał takie pozwolenie, prawda? Czyli czujemy jakby powagę tej sytuacji, czujemy jakby co tutaj się dzieje, jak właśnie szalone, jednocześnie odważne było to, co robi Pan Jezus. I dalej Jezus zamyka usta po kolei, najpierw właśnie arcykapłanom i starszym ludu, później faryzeuszom, a na końcu saduceuszom. Więc mamy te wszystkie ugrupowania religijne i nie tylko, które miały jakieś znaczenie, jakiś wpływ w Izraelu i Pan Jezus zaczyna ich wszystkich ustawiać, pokazuje im, gdzie jest ich miejsce. I wróćmy sobie teraz do naszego fragmentu. Jesteśmy właśnie w tym momencie, kiedy Jezus naucza tłumy i mówi: na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Myślę, że tutaj to słowo zasiedli jest bardzo ważne i nawiązuje ono do tego, co się działo wcześniej. Wcześniej Pan Jezus zadaje pytanie faryzeuszom i pyta się, co sądzą o Mesjaszu, czyim był synem. No i oni odpowiadają, że Dawida. I Pan Jezus pyta się ich, to jak Dawid mógł nazywać go Panem, Skoro był tylko jego synem. I cytuję tutaj Psalm sto dziesiąty, w którym Dawid pisze: Rzekł Pan do Pana mego, siądź po prawicy mojej. No i oni odpowiadają, że nie wiedzą. No nie wiedzą, bo oni patrzą tak pod względem tylko cielesnym, takim ludzkim, dlatego że w tamtej kulturze no, syn nie mógł być panem. To ojciec był panem. Dlatego jak Dawid mógł mówić do swojego syna Panie, syn Dawida, czyli Mesjasz? Dla Żydów to było nie do pojęcia. Dlatego faryzeusze nie potrafili zrozumieć co, to, co Pan Jezus chciał im powiedzieć. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Pan Jezus tutaj chce powiedzieć, że faryzeusze weszli trochę w nie swoje kompetencje. Weszli trochę w miejsce, nawet nie trochę, w miejsce Pana Jezusa, bo ten, który miał zasiąść po prawicy Dawida, to był Mesjasz. I Mojżesz był tym, który dał prawo Żydom i to Jezus miał przyjść je wypełnić. A faryzeusze jakby roszczyli sobie prawo do nauczania i to oni chcieli być tymi, którzy wypełnią to prawo. Dlatego Pan Jezus tutaj ich ustawia i pokazuje, kto jest kto, bo oni właśnie chcieli wejść, uczynić jakby z siebie Mesjaszy. Dlatego można powiedzieć, że oni mieli, Pan Jezus im nie pasował bardzo. Dlatego oni mieli konflikt interesów, bo Pan Jezus był dla nich niewygodny, bo On chciał właśnie robić to, czym oni chcieli się zajmować. Ale oni tylko nakazywali te prawo i rzucali wielkie ciężary na ramiona ludzi, a sami palcem nie chcieli ich tknąć, jak mówi Pan Jezus. I zobaczmy, co mówi katechizm Kościoła katolickiego w punkcie pięćset siedemdziesiątym ósmym. Jezus, Mesjasz Izraela, a więc największy w Królestwie Niebieskim, powinien był wypełnić prawo, przyjmując je w jego integralności i aż do najmniejszych przepisów, zgodnie z własnymi słowami. On sam tylko mógł uczynić to w sposób doskonały. Żydzi, jak to sami wyznają, nigdy nie mogli wypełnić prawa w jego integralności, nie naruszając najmniejszych przepisów. Z tego względu corocznie w czasie święta przebłagania dzieci Izraela proszą Boga o przebaczenie z powodu przekraczania przez nich prawa. Istotnie, prawo stanowi pewną całość i jak przypomina święty Jakub, choćby ktoś przestrzegał całego prawa, a przestąpiłby jedno tylko przykazanie, ponosi winę za wszystkie. I właśnie, co mówi nam katechizm? Że tylko Jezus, tylko Mesjasz mógł wypełnić całe prawo w jego integralności. Prawda? Że tylko On mógł to zrobić. Dlatego zobaczcie, co mówi dalej Pan Jezus w tej Ewangelii. Że jeden jest tylko wasz mistrz i jeden jest tylko wasz przewodnik, Chrystus. Właśnie, że jakby można powiedzieć, że On tu, jeszcze raz to powiem, ustawia wszystkich w rzędzie, tak? Że jest Ojciec, jeden jest Ojciec wasz, jeden jest wasz mistrz, Jezus, a wy wszyscy jesteście braćmi.
Że żeby nikt się jakby nie wywyższał, nikt się nie chełpił, tak jak robili to faryzeusze. I Pan Jezus właśnie o tym mówi, kiedy mówi, że tylko jeden jest wasz mistrz, a kto chce być wielki pośród was, niech będzie waszym sługą. Dlatego faryzeusze nie potrafili przyjąć Jezusa jako Mesjasza. Dlaczego jeden jest wasz ojciec? Bo każdy, kto przyjmuje Jezusa, czyli Słowo Ojca, przyjmuje tego, który go posłał. I każdy, kto przyjmuje Jezusa za Mesjasza, przyjmuje też Ojca i to, co Ojciec chce mu powiedzieć, co Ojciec chce mu dać. I w ten sposób Jezus przywraca nam dziedzictwo. Przywraca nam godność dzieci Bożych. Dlatego każdy, kto przyjmuje Jezusa, przyjmuje Go jako Słowo posłane od Ojca, jako Jego żywe Słowo, zostaje mu przywrócone dziedzictwo dziecka Bożego. I wszyscy jesteśmy braćmi, ale tylko w Chrystusie. To Chrystus jest tą latoroślą, w którą jesteśmy wszczepieni. To tylko dzięki Niemu mamy dostęp do zbawienia. Jezus mówi to pouczenie również dzisiaj do mnie, do Ciebie. Jezus uczy nas pokory, by wcale nie czuć się lepszym od innych. Jezus pokazuje, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy równi. I to nawet jeżeli spełniamy dobre, pobożne uczynki, nie czyni nas wcale lepszym, to, że mamy wiarę. Faryzeusze, Jezus mówi o nich, że byli obłudnikami. I zobaczcie, oni nie robili tego specjalnie. To nie było tak, że oni myśleli sobie tak w swoim sercu, hmm, dobra, oszukujmy ludzi, że jesteśmy tacy dobrzy, a z tego będziemy zgarniać jakieś profity. Nie, oni naprawdę wierzyli w to, że są pobożni. Oni naprawdę wierzyli w to, że są dobrzy. Oni jakby naprawdę wierzyli, że to, co robią, jest dobre. Właśnie obłuda, czyli oni po prostu wierzyli w jakieś kłamstwo. Byli obłudnikami. Tak? I, i zobaczcie, że my często też mamy taki wyidealizowany obraz samych siebie, co nie? Że my często widzimy, staramy się przedstawiać lepiej niż jesteśmy w rzeczywistości. Że zobaczcie, jak na przykład mówimy o dobrych rzeczach, to często je wyolbrzymiamy. Tak, na przykład mówimy, biegaliśmy czterdzieści osiem minut, no to mówi, no biegałem godzinę, tak? A kiedy mówimy o złych rzeczach, to je raczej upuszczamy, umniejszamy, żeby jakby poczuć się trochę lepiej, co nie? Czyli zawsze mamy taką tendencję do idealizowania siebie. Ja na przykład, kiedy próbuję zrobić coś dobrego dla mojej narzeczonej, prawda? I na przykład później jakoś się pokłócimy, albo w jakiś sposób wydaje mi się, że ona nie docenia tego, co ja zrobiłem, prawda? To ja czuję się taki bardzo mocno urażony. Ja tak się zastanawiałem, dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest, że ym, tak mnie to dotyka? Bo wiecie, mam taką refleksję, te, Że ja starałem się i chciałem jakoś, nie wiem, zrobić coś dobrego, jaki, nie wiem, jakiś obiad czy coś w tym stylu dla mojej narzeczonej, żeby jakoś sobie zaplusować. A kiedy ona w jakiś sposób tego nie przyjęła, albo raczej wydawało mi się, że nie przyjęła, tak, bo nie okazała dostatecznej wdzięczności za to, to ja nagle poczułem się odrzucony i nagle się obrażam, czy, czy jestem jakiś zły. Czyli zobaczcie, że jakby, że ja miałem jakby takie intencje w tym, że to nie było takie bezinteresowne, tak jak mi się wydawało. Mi się wydawało, że jestem taki dobry, że zobacz, przecież się tak staram, robię dla ciebie obiad i coś tam, a ty tego nie doceniasz, czy ja jestem taki dobry, a ty jesteś taka zła, prawda? Chociaż to jest w ogóle nieprawda, ale że ja, kiedy jakby ktoś nie przyjmuje tego, co ja robię dobrego, to nagle się oburzam, prawda? No ale gdybym naprawdę to robił w takiej szczerości serca i bezinteresownie, to nie oczekiwałbym na to, za to żadnej nagrody. Nie oczekiwałbym za to nawet, yy, nawet właśnie no, wdzięczności, prawda? I jakby takie sytuacje bardzo mocno obnażają nasze serce. Inna była też taka sytuacja, w której na pewnych rekolekcjach yy, zrozumiałem, dlaczego tak naprawdę bardzo mocno wchodzę w konflikt z jednym z moich kierowników yy, w mojej byłej pracy. Tak, tam bardzo mocno jakoś tak się z nim kłóciłem i się zastanawiałem, dlaczego, dlaczego tylko z nim tak wchodzę w konflikt, jaki jest problem. Jakby zrozumiałem, że ja i on mieliśmy bardzo podobną historię, tylko że to, co mi udało się jakoś tak wybić w, w życiu, coś, co sprawiło, że moje życie nabrało wartości, to była wiara, a u niego praca. I że on przez to, że gdzieś osiągnął jakiś taki, można powiedzieć, sukces w swoim życiu, yy, poprzez to, że zaczął tak sumiennie pracować i poświęcił się tej pracy tak na sto procent, to mm, czuł, że można powiedzieć, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych, bo wybił się, powiedzmy, z jakiegoś dna do jakichś szczytów, prawda? No i on bardzo mocno, ta osoba miała taki właśnie narzucający styl, że stwierdził, że skoro jemu się udało, no to innym tak samo powinno się udać. I był bardzo wymagający wobec innych, dlatego że był wymagający bardzo wobec siebie. To jest yy, tak zwana właśnie zasada projekcji. I, i ja zrozumiałem, że ja właśnie byłem taki sam, że przez to, że gdzieś dzięki wierze udało mi się, można powiedzieć, wybić z jakiegoś, jakiegoś dna mojego życia i wiara była tą kotwicą, czymś, co mi pomogło, yy, to że ja tak samo właśnie byłem wymagający. Że ja wobec niego i wobec innych ludzi też byłem taki wymagający, tak jak wobec siebie. Bo czułem właśnie, że też udało mi się dzięki wierze zrobić coś niemożliwego. I ja zrozumiałem, że mimo, że on jest niewierzący, A ja wierzący, to że jesteśmy tacy sami. Tak samo słabi. I na tych rekolekcjach właśnie pomógł mi Pan Bóg zrozumieć tą prawdę, że wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy braćmi. Pamiętajcie, kochani, tak jak w myśl właśnie Pana Jezusa, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Ciekawostka. Filakterie to były takie amulety, takie pudełeczka, które kapłani, faryzeusze właśnie mocowali sobie jakby na ramionach i na swoich tych takich turbanach. I w tych pudełeczkach znajdowały się pergaminy, na których były zapisane przykazania, na których było zapisane prawo. Ciekawe, że w innym tłumaczeniu Pisma Świętego, kiedy Pan Jezus mówi, że nakładają oni ciężary wielkie na ramiona innych ludzi, to w innym tłumaczeniu mamy nakładają oni pakunki, prawda, na, na ramiona innych ludzi. Może tutaj właśnie jest trochę stąd te tłumaczenie ze względu na te właśnie filakterie, prawda? Że tak jak oni nakładali je sobie na ramiona, to że właśnie aluzja do tych pudełek, do tych amuletów. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego Pan Jezus mówi tutaj, w tej Ewangelii, aby nie nazywać nikogo ojcem. No przecież mówimy do naszych ojców ziemskich tato, no i przecież zakonnicy, tak, nazywamy ich ojcami. Więc czy Kościół źle zrozumiał naukę Chrystusa? Nie do końca. Bo zobaczcie, że w innym fragmencie tak samo podchodzi pewien człowiek i mówi do Jezusa: nauczycielu dobry. A Jezus mówi, dlaczego nazywasz mnie dobrym? Przecież tylko Bóg jest dobry. I czy to chodzi o to, że Jezus nie był dobry? No nie, ale jakby w pełni tego znaczenia bycia dobrym, to tak naprawdę tylko Bóg jest dobry. Bo człowiek o tyle jest dobry, o ile w tej dobroci jest podobny do Boga, który ma pełnię tej dobroci. I tak samo jest z ojcostwem. Zobaczcie, że nawet w liście do Efezjan w trzecim rozdziale święty Paweł pisze: dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię. Czyli wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię od Ojca, bo On był pierwszym Ojcem. On jest Ojcem takim w pełni. Nawet sam święty Paweł w swoich listach, do, kiedy pisze do wspólnot, nazywa siebie ich Ojcem, prawda? Więc czy święty Paweł też nie zrozumiał, czy nie usłyszał nigdy y, nauki Jezusa? No nie, bo właśnie o tyle jesteśmy ojcami, o ile swoje ojcostwo pokładamy w tym, który prawdziwie największym jest naszym Ojcem. Dlatego prosimy Cię, Panie Jezu, przychodź do nas, posyłaj nam swojego Ducha, aby On pokazywał nam prawdę o nas, aby objawiał prawdę w naszym sercu, abyśmy właśnie nie żyli w kłamstwie o prawdzie o nas samych. Pokaż nam prawdę o Tobie, o tym świecie i o nas, abyśmy mogli w pełni poznać Ciebie, abyśmy mogli jeszcze lepiej przyjąć Twoje Słowo i Twoją naukę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Światło Chrystusa niech pozostanie z nami na zawsze i my bądźmy tym światłem.
Dzięki, kochani, że zostaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że to, co mówiłem, nie było aż tak bardzo nudne. Ja się dopiero uczę, więc proszę o wyrozumiałość. Na dniach będę chciał też udostępnić świadectwo mojego nawrócenia, a więc jeżeli chcesz, zostań ze mną, daj suba i proszę Cię, jeżeli możesz, udostępnij to dalej. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego Bożego, alleluja. Ja jestem Albert, a to jest kanał Daje Słowo. Do zobaczenia.